Niewiele osób wie, że praca w kamieniołomach nie jest taka, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Gdy zachodzi słońce, a pracownicy udają się na spoczynek, kiedy bramy kamieniołomów zostają zamknięte, a w powietrzu słychać przeszywającą ciszę, wtedy możesz odkryć ich tajemnicę. Musisz tylko wiedzieć, gdzie jej szukać. Witaj w nieznanym życiu kamieniołomów. Epizod szósty. Zrównoważony rozwój. Jest wiele sposobów, aby działalność wydobywcza była bardziej zrównoważona. Większość z nich wiąże się z redukcją emisji C O dwa. Najlepszym sposobem na to, biorąc pod uwagę aktualnie stosowane maszyny, jest zużywanie mniejszej ilości paliwa. Na całym świecie ludzkość próbuje zmniejszyć emisję dwutlenku węgla, aby złagodzić skutki zmian klimatu. Nie inaczej jest w kamieniołomach. Mamy ambitne cele w zakresie redukcji C O dwa. Co możemy zrobić? Możemy zacząć od spalania mniejszej ilości paliwa. Eksperci uważają, że nawet dziewięćdziesiąt pięć procent całkowitej emisji dwutlenku węgla w maszynie do robót ziemnych napędzanej silnikiem wysokoprężnym pochodzi ze zużycia paliwa. Dlatego naszym obowiązkiem jest jego zminimalizowanie. Istnieją sposoby na zmniejszenie emisji na każdym etapie procesu wydobycia. Wiele z tych zmian będzie miało pozytywne skutki w postaci obniżenia kosztów i zwiększenia produkcji. Analizując zużycie paliwa w poszczególnych etapach, wiemy, że aż połowa emisji pochodzi z transportu, a reszta z usuwania nadkładu, wydobycia i prac na placu składowym. Nadkład może być usuwany warstwa po warstwie od górnej warstwy gleby wyłącznie koparkami. Pomoże to zminimalizować opór, skracając zarówno czas, jak i intensywność spalania paliwa. Następnie możemy zadbać o to, by nasze maszyny były używane w sposób jak najbardziej efektywny pod względem zużycia paliwa. Umieszczając koparkę przy załadunku z góry przy obrocie nie większym niż czterdzieści pięć stopni, można zmniejszyć zużycie paliwa prawie o połowę. W ciągu roku, kiedy przemieszcza się pół miliona ton materiału, redukcja w zużyciu paliwa i czasu pracy maszyn jest ogromna. W większości przypadków wydobycie zaczyna się od materiałów wybuchowych.
Tak zwane strzelanie jest zdecydowanie najbardziej efektywnym sposobem na uwolnienie kamienia z ziemi, ale wymaga równowagi. Za dużo materiałów wybuchowych sprawi, że zniszczymy skałę. Zbyt mało zostawi ogromne, nieuszkodzone skały, które trudno załadować, trudniej przewieźć i których nie da się skruszyć bez dalszego rozbicia. To wszystko sprawia, że zużywamy coraz więcej paliwa. Kiedy skała jest już gotowa do załadowania, czeka nas kolejna ważna decyzja, jakiej maszyny użyć. Ładowarka kołowa kontra koparka. Bardzo różnią się od siebie. Tam, gdzie pogoda i środowisko są łaskawe, nic tak dobrze nie przemieszcza materiału jak ładowarka kołowa. Ale na nierównym terenie lub w ciasnej przestrzeni ładowarka kołowa nie może konkurować z koparką. Zwinność, stabilność i najdłuższy zasięg pozwala koparce pracować w trudnych, niestabilnych warunkach, a dzięki podwoziu gąsienicowemu i pełnemu obrotowi ta koparka może poruszać się wszędzie. Dobierając odpowiednią maszynę do odpowiedniego miejsca, sprawiamy, że nasze działania wydobywcze są wydajne, zużywamy mniej paliwa i emitujemy mniej C O dwa. Z doświadczenia wiemy, że podczas usuwania nadkładu należy utrzymywać mały promień obrotu koparki i zawsze ładować z góry. Koparki powinny ładować od spodu nasypu, gdzie grawitacja ułatwia penetrację warstwy skalnej zalegającej na spągu. Skraca to czas załadunku, poprawia współczynnik wypełnienia i zmniejsza zużycie paliwa. W przypadku ładowarki kołowej kluczowe jest odpowiednie jej ustawienie. Idealna odległość od ściany do wozidła, zajmująca najmniej czasu i spalająca najmniej paliwa, to półtora obrotu opony. Ładowarki kołowe pozwalają utrzymać czystość w miejscu załadunku. Niestety jest to bardzo trudne. Posiadanie właściwego osprzętu łyżki prawdopodobnie ma największy wpływ na wydajność i zużycie paliwa. Ma on różne kształty i rozmiary.
Podobnie jak zęby u człowieka, ostre końce pomagają przecinać twarde fragmenty, a płaskie powierzchnie pomagają kruszyć i łamać materiał. Ich zużycie też ma znaczenie. Jeśli kiedykolwiek próbowałeś pokroić zimne masło tępym nożem, to doświadczyłeś uczucia, które towarzyszy operatorowi, gdy używa zbyt mocno zużytego osprzętu łyżki. Do rozbicia kamienia potrzeba wtedy znacznie więcej wysiłku, co powoduje marnowanie paliwa i potencjalne przepracowanie silnika, skrzyni biegów i hydrauliki. Nowoczesny osprzęt łyżki właściwie sam się ostrzy, a jego montaż i wymiana są o wiele łatwiejsze niż w przypadku starszych modeli. Systemy zarządzania ładownością pomagają operatorom uniknąć podwójnego niebezpieczeństwa, jakim jest niedoładowanie i przeładowanie, co skutkuje większą liczbą przejazdów do kruszarki lub większym spalaniem paliwa. Ze wszystkich etapów wydobycia proces transportu zużywa najwięcej paliwa. Głównym winowajcą są duże wozidła zużywające jego największą część. Efektywne przewożenie ładunków polega na minimalizowaniu oporu toczenia, stopnia, w jakim podłoże stawia opór poruszającym się po nim oponom. Każdy, kto kiedykolwiek jechał na rowerze z niedopompowanymi oponami, doskonale wie, jak odczuwa się opór toczenia i jak bardzo może on utrudniać przemieszczanie nawet stosunkowo lekkich ładunków. Kluczem jest posiadanie dobrze zaprojektowanych i starannie utrzymywanych dróg transportowych. Powinny być one zbudowane tak, by woda mogła z nich spływać, z nachyleniem nie większym niż dwanaście procent i na tyle szerokie, by nawet największe maszyny mogły się bezpiecznie mijać. Po wybudowaniu każda część drogi transportowej musi być konserwowana i utrzymywana w czystości. Równiarki kołowe mogą wygładzić powierzchnię. Ładowarki kołowe usuwają gruz i wypełniają wyboje, a cysterny z wodą zmniejszają zapylenie. Gładkie, suche i równe powierzchnie nie tylko pomagają pojazdom zużywać znacznie mniej paliwa, ale także minimalizują naprężenia i obciążenia opon, co znacznie wydłuża ich żywotność. Nawet na idealnych drogach transportowych operatorzy odgrywają ważną rolę w oszczędzaniu paliwa. Odpowiedni tryb pracy, jazda z właściwą prędkością, dopasowywanie biegów do nachylenia drogi i używanie odpowiednich systemów hamulcowych we właściwych miejscach – wszystko to pomaga utrzymać zużycie paliwa na jak najniższym poziomie.
Kamieniołomy z natury wymuszają stosowanie biegu jałowego. Wozidło musi utrzymywać silnik w ruchu podczas wwożenia lub zwożenia surowca. Dlatego zaleca się, by silniki pracowały na biegu jałowym przez kilka minut po włączeniu i przed wyłączeniem. Zbyt długa praca na biegu jałowym skutkuje bezzasadnym zużyciem paliwa. Jeśli czas pracy jest nieprawidłowy lub maszyny są źle dobrane, wozidła mogą czekać bezczynnie przy ścianie skalnej, przy kruszarce lub, jeśli droga transportowa jest zbyt wąska, nawet na drodze pomiędzy nimi. Wyłączenie każdego silnika, który pracuje na biegu jałowym, lub zainstalowanie systemu automatycznego wyłączenia silnika to najprostszy sposób na ograniczenie zużycia paliwa. Na placu oszczędność paliwa zaczyna się i kończy na organizacji. To, co sprzedaje się najlepiej, powinno być najbliżej. Produkty mniej popularne należy składować dalej. Place mogą być także zorganizowane wokół konkretnych projektów. Jeden obszar może być zarezerwowany na materiały do budowy autostrady, inny do budowy szpitala i tak dalej. Taka konfiguracja wymaga dużo miejsca, ale daje klientom komfortową przestrzeń. Materiał powinien być przemieszczany tylko raz z hałdy na ciężarówkę. Choć każdy plac jest inny, jest kilka podstawowych zasad, których zawsze należy przestrzegać. Jest to umieszczanie hałd jak najbliżej zakładu oraz utrzymywanie powierzchni tak czystych i płaskich, jak to możliwe. Każdy dodatkowy metr, który musi pokonać ładowarka kołowa i każdy niepotrzebny stopień nachylenia lub spadku wydłuża czas przejazdu i powoduje niepotrzebne zużycie paliwa. Gdyby nie optymalizacja odległości, w ciągu roku ten sam operator prowadzący tę samą maszynę pracowałby dwieście sześćdziesiąt godzin więcej i spaliłby prawie trzydzieści pięć procent więcej paliwa. Nic tak nie marnuje paliwa, jak pracujące na biegu jałowym maszyny i zbędna praca. Gdy zbyt mało ładowarek pracuje, ciężarówki klientów są zmuszone do pracy na biegu jałowym. To marnowanie paliwa. Ale gdy zbyt wiele ładowarek pracuje, również paliwo jest marnowane, bo wzrasta użycie biegu jałowego i prawdopodobieństwo korków. Załadunek ciężarówki nie jest prosty. Za mało materiałów to marnowanie czasu i paliwa. Zbyt duże obciążenie sprawia, że klienci stają przed trudnym zadaniem samodzielnego usunięcia dodatkowego materiału, co jest czasochłonne. Często jedynym sposobem na poradzenie sobie ze źle załadowaną ciężarówką jest zrzucenie wszystkiego i rozpoczęcie od nowa, co podwaja pracę i zużycie paliwa.
Zaskakująco dużo w dziedzinie zrównoważonego rozwoju dokonuje się nie w kamieniołomie, ale tutaj, w warsztacie. Konserwacja to sztuka szukania równowagi. Jeśli wymieniasz filtry i oleje zbyt często, zwiększasz ilość odpadów i emisji. Zbyt rzadko ryzykujesz uszkodzenie maszyny. Dzięki najnowszym osiągnięciom w dziedzinie projektowania filtrów i formuły olejów można teraz bezpiecznie podwoić czas między kolejnymi przeglądami, zmniejszając o połowę ilość odpadów. Jeśli podzespoły są uszkodzone, można je zastąpić częściami z maszyn, które nie są już używane w procesie produkcji lub regenerowanymi, które zostały naprawione i ponownie wykorzystane. Może to zmniejszyć ślad węglowy C O dwa, a także poprawić wiele wskaźników zrównoważonego rozwoju. Monitorowanie opon jest niezbędne, by zminimalizować opory toczenia. Nawet najmniejszy spadek ciśnienia drastycznie obniża osiągi pojazdu i mocno zwiększa zużycie paliwa. Wraz ze spadkiem ciśnienia w oponie, wzrostem oporów toczenia i wzrostem temperatury musimy zużywać coraz więcej paliwa, aby być w ruchu. Używanie niedopompowanych opon mocno skraca też ich żywotność, a to z kolei wiąże się z kolejnym niepotrzebnym kosztem emisji dwutlenku węgla. Coraz więcej nowoczesnych silników jest budowanych w taki sposób, by mogły pracować wyłącznie na energii elektrycznej lub wykorzystywać moc paliw odnawialnych lub niskoemisyjnych. Te osiągnięcia, gdy zostaną zastosowane w praktyce, mogą pomóc znacząco zmniejszyć emisję C O dwa. Ale jak możemy to zmierzyć? Większość kamieniołomów i prawie wszystkie nowoczesne maszyny używają systemów zarządzania obciążeniem. Pozwalają one operatorom znać ciężar ładunku w czasie rzeczywistym i sprawiają, że idealne załadowanie staje się regułą, a nie wyjątkiem. Monitorując wydajność, spalanie paliwa i emisję C O dwa, systemy monitorowania floty i produkcji mogą dostarczyć stale aktualizowany, wymierny obraz emisji kamieniołomu, zapewniając możliwości zwiększenia produktywności, efektywności paliwowej i zrównoważonego rozwoju. Jednym z przykładów jest czas załadunku wozidła. Monitorując w czasie rzeczywistym czas potrzebny do załadunku każdej ciężarówki, sztygar może natychmiast wykryć, kiedy spada wydajność i prześledzić jego źródło. Może to być złe strzelanie, słaba technika operatora lub nadmierne zużycie osprzętów łyżki.
W rzeczywistości, stosując takie systemy monitorowania oraz wdrażając wszystkie innowacje, które widzieliśmy, wiele kamieniołomów zdołało już znacznie zmniejszyć emisję C O dwa w ciągu ostatniej dekady. To jest postęp, z którego można być naprawdę dumnym. Nauczyliśmy się, jak zmniejszyć emisję C O dwa na każdym etapie pracy w kamieniołomach, wybierając odpowiednie maszyny, odpowiedni sprzęt i techniki pracy. Zrównoważony rozwój i zysk idą w parze. Zdajemy sobie sprawę, że sekretem zrównoważonego rozwoju jest ciągłe pytanie, czy możemy zrobić coś więcej. Wygramy na tym wszyscy. Czytała Krystyna Czubówna.